Renta z tytułu niezdolności do pracy w Niemczech. Oto komu przysługuje i ile wynosi. W ubiegłym roku trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób złożyło wniosek o przyznanie renty z tytułu zmniejszonej zdolności do pracy zarobkowej w niemieckim ubezpieczeniu emerytalnym. Jest to wczesna forma renty przydzielana tylko wtedy, gdy dotychczasowe zatrudnienie nie może być kontynuowane z powodu problemów zdrowotnych. Dla wielu osób prowadzących działalność gospodarczą, z wyjątkiem niektórych zawodów, renta nie wchodzi w grę, ponieważ nie muszą one płacić składek na ubezpieczenie emerytalne. Oznacza to, że rentę otrzymują głównie pracownicy. Muszą oni być ubezpieczeni przez co najmniej pięć lat, z tego przez co najmniej trzy lata muszą płacić obowiązkowe składki. Wyjątki zachodzą w przypadku urlopu wychowawczego lub ciąży. Istnieją również specjalne regulacje dla osób dopiero rozpoczynających karierę zawodową. Ubezpieczenie emerytalne zawsze sprawdza, jak ciężki jest przebieg choroby. Mogą być to choroby nowotworowe, choroby psychiczne, ale także mięśni, nerwów czy kości. Nie ma uniwersalnej kwoty renty. Jest ona ustalana na podstawie trzech czynników. Z jednej strony rolę odgrywa wysokość i lata wpłat na ubezpieczenie emerytalne. Drugim jest rodzaj ograniczenia zdolności do pracy, który określa tak zwany współczynnik rodzaju renty. Jeśli jesteś uznany za całkowicie niezdolnego do pracy, współczynnik wynosi jeden. Jeśli jesteś częściowo niezdolny do pracy, współczynnik wynosi zero przecinek pięć. Do tego dochodzi jeszcze wartość renty. Obecnie wynosi ona trzydzieści sześć euro i dwa centy w Niemczech Zachodnich i trzydzieści pięć euro pięćdziesiąt dwa centy w Niemczech Wschodnich. Osoba, która ma całkowite ograniczenie zdolności do zarobkowania i przez trzydzieści pięć lat płaciła składki na ubezpieczenie emerytalne, uzbierała średnio siedem dziesiątych punktu zarobkowego i ma współczynnik rodzaju emerytury równy jeden. Jeśli mieszka na zachodzie, otrzyma emeryturę w wysokości osiemset osiemdziesięciu dwóch euro czterdziestu dziewięciu centów.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.